Cześć, Jędrzej.
Cześć, Agnieszko.
Ostatni raz widzieliśmy się 2 dni temu na evencie firmowym, gdzie zrobiłeś furorę.
Tak jest. A dziękuję, bardzo mi miło.
Ja też się bardzo cieszę i współpracowaliśmy już również z parami weselnymi tak naprawdę, gdzie robiłeś pokazy na weselach.
Tak jest. Mhm.
Powiedz proszę, jak odnajdujesz się w takiej przestrzeni i czy uważasz, że to jest jakby fajna usługa na wesele? Bo ja uważam, że tak.
Bardzo mi miło. Powiem w ten sposób, jeśli chodzi o takie pokazy magiczne na weselach, jest to takie dość nowatorskie, bo w ubiegłych latach to nie było aż tak bardzo popularne. Teraz w ostatnim czasie widzę, że jest taki faktyczny wzrost zainteresowania i myślę, że jest to bardzo fajna taka propozycja urozmaicenia wesela, która faktycznie gdzieś wyróżni to wesele spośród jakichś takich innych, powiedzmy, standardowych imprez.
Tak, a ponadto jest to usługa, której jeszcze wiele osób nie zna, więc można zaskoczyć gości.
Mhm. Tak. No powiem w ten sposób, jeśli ktoś nigdy wcześniej nie miał styczności z takimi pokazami na żywo, to jest naprawdę coś takiego specjalnego, wyjątkowego i dużo ludzi po prostu jest zaskoczonym, że można robić takie rzeczy na żywo, a nie w telewizji, bez cięć.
A powiedz proszę, od jak dawna zajmujesz się magią?
Od jak dawna? To będzie już jakieś 17 lat, bo tak naprawdę zacząłem zajmować się tym no, na koniec szkoły podstawowej. Oczywiście nie od razu występowałem na eventach firmowych czy weselach, ale gdzieś tam na początku dla rodziny, znajomych, później to tak coraz bardziej rosło, właśnie zaczęły się wesela, zaczęły się eventy firmowe, no ale to już będzie dość, dość długi okres, 17, może 18 lat, już nie zliczę.
Twoja usługa dzieli się jakby na dwie części.
Tak jest.
Pierwsza to jest pokaz dla większej widowni, dla wszystkich gości, powiedzmy weselnych, a potem towarzyszy temu godzina, 2 godziny magii z bliska.
Mhm.
Powiedz proszę, czym różnią się jakby te rzeczy?
Jasne. Zazwyczaj to są dwie formuły standardowe, czyli właśnie pokaz ogólny, pokaz z bliska. Pokaz ogólny to jest pokaz dla wszystkich gości naraz zebranych na sali głównej, powiedzmy gdzieś tam przy stołach, gdzie po prostu wszyscy goście zwracają się w jedno miejsce i obserwują takie show, powiedzmy, interaktywne. Natomiast iluzja z bliska, no to już stricte, powiedzmy, w bliskim kontakcie jakieś triki z kartami, z drobnymi przedmiotami, gdzie można przyjść, zobaczyć, dotknąć i to jest taka bardziej, jeszcze większy stopień interakcji.
Rozumiem. Powiedz proszę, magik czy iluzjonista? Które określenie preferujesz?
Trudne pytanie. Preferuję iluzjonistę, ale za magika się też nie obrażam, bo wiem, że wiele osób nie wie, jak nazywać osoby, które zajmują się tym, co ja robię. No i gdzieś tam sztukmistrz, prestidigitator, dowolna gama słów może być używana. Ja się o nic nie obrażam, także tak naprawdę wolę iluzjonista, ale śmiało można nazywać mnie jakkolwiek.
Czy prawdziwa magia istnieje?
Moim zdaniem prawdziwa magia istnieje, aczkolwiek to też jest takie ryzykowne pytanie, bo niektórzy wiążą magię z jakimiś takimi siłami nieczystymi wręcz. Moja babcia kiedyś spytała mnie, czy mam cyrograf spisany. Także tak, to ludzie naprawdę wierzą w różne dziwne rzeczy. Natomiast moim zdaniem prawdziwa magia to jest to, co się dzieje w głowie kogoś, kto widzi właśnie takie, powiedzmy, sztuczki magiczne, które są w dobry sposób zaaranżowane. Że doznajesz czegoś niemożliwego, wiesz, że to się nie mogło wydarzyć, a mimo to widziałaś to na własne oczy. I wiesz, że to być może jest jakieś złudzenie, ale gdzieś przez chwilę miałaś taki moment, że sobie zaczęłaś się zastanawiać, a co gdyby takie coś było możliwe, nie? Także moim zdaniem ten moment, kiedy myślisz sobie, wow, to niemożliwe, to jest ta prawdziwa magia, jak dla mnie.
Jędrzej, dziś wszyscy mogą z tobą porozmawiać na twoim stanowisku. Za moment twój pokaz dla wszystkich właśnie, który odbędzie się na scenie. A powiedz jeszcze, jak można się z tobą skontaktować?
Tak jest. Na moim stoisku można śmiało pobrać ulotkę, tam są wszystkie dane kontaktowe do mnie. Tam widzę, tak, właśnie <laughs> już są podbierane, są ulotki. Można tam śmiało znaleźć na mnie namiar e-mailowy i telefoniczny, także w jakikolwiek sposób zapraszam ciebie i podam wszystkie namiary.
Super, bardzo ci dziękuję.
Dzięki serdeczne.